Obecnie kuchnie coraz częściej połączone są z salonem, dlatego powinny być nie tylko funkcjonalne, ale i estetycznie wpasowywać się we wspólną przestrzeń. System oświetlenia LED Easy Click opiera się na czterech predefiniowanych elementach, które wystarczy ze sobą połączyć. Na samym początku powinieneś wybrać powierzchnie, które chciałbyś oświetlić. Następnie wybierz miejsce na włącznik, pamiętając, żeby mieć do niego łatwy dostęp. Zasilacz można schować za szafkami albo ukryć w cokole. W systemie Easy Click skompletowanie wszystkich potrzebnych elementów składa się tylko z 5 kroków i zajmie Ci 75% mniej czasu niż dotychczas. Nie musisz nic liczyć ani porównywać. Dla Twojej wygody każda taśma wyposażona jest w fabrycznie zamontowany przewód zasilający o długości 2 metrów, zakończony złączką miniAMP. Taśmy mają długość 2 metrów z możliwością ich skrócenia do pożądanej długości. Pamiętaj jednak, że taśmę można przecinać tylko w zaznaczonych miejscach. Czas na wybór taśmy. Taśma rzadka na jednym metrze swojej długości posiada 60 diod, przez co po włączeniu będą widoczne punkty świetlne. Takiej taśmy użyj więc w miejscach, gdzie linia światła będzie niewidoczna, na przykład pod blatem czy wewnątrz dolnych szafek. Taśma gęsta ma dwukrotnie większe zagęszczenie diod, przez co widoczność punktów świetlnych jest mniejsza. Takiej taśmy możesz już użyć w miejscach, gdzie linia światła jest widoczna, czyli na przykład w szafkach górnych. Najbardziej wszechstronnym wyborem jest taśma COB, która tworzy równą linię światła. Ma szerszy kąt świecenia niż tradycyjne taśmy i zużywa mniej energii. W odróżnieniu od pozostałych taśm, ta dostępna jest w 5-metrowych odcinkach zakończonych przewodem zasilającym z obu stron. Taśmy bardzo jasnej użyj w miejscach, w których będziesz potrzebował najwięcej światła, na przykład nad blatem. Ze względu na dużo wyższą wydajność niż w przypadku pozostałych taśm, współpracuje ona wyłącznie z włącznikami podblatowym, bezprzewodowym i bezdotykowym ściemnialnym. Światło oprócz jasności posiada także barwę, która potrafi wpływać na nasz nastrój i sposób widzenia kolorów. Dobrze, gdy w pomieszczeniu pełniącym określoną funkcję, np. w kuchni, wszystkie źródła światła miały jednakową barwę. Jej wybór pozostawiamy Twoim indywidualnym preferencjom. Określenie liczby odcinków taśmy pozwala prawidłowo dobrać zasilacz. Jeżeli nie wiesz, ilu ich potrzebujesz, narysuj szkic pomieszczenia i zaznacz, gdzie chciałbyś, by pojawiło się światło. Liczba linii równa się liczbie odcinków. Nasz zasilacz stanowiący serce całego systemu jest praktycznie bezobsługowy. Z jednej strony posiada fabryczny kabel zasilający, z drugiej gniazda miniAMP, do których wpina się włącznik. Żadnego rozkręcania czy lutowania. Podłączasz do sieci i działa.
Obudowa typu Slim pozwala schować zasilacz za szafkami. W systemie Easy Click nic nie musisz liczyć, porównywać ani zakładać zapasu mocy. Wystarczy trzymać się schematów doboru. Nawet jeżeli będziesz skracać taśmę, wszystko będzie do siebie pasowało. Zobacz, jakie to proste na przykładzie taśmy rzadkiej. Chcąc zasilić dwa odcinki taśmy, bez względu na jej barwę, należy wybrać 20-watowy zasilacz. Gdy do zasilenia są 4, 5 lub 6 odcinków, odpowiedni będzie zasilacz 60-watowy. Analogicznie dobiera się zasilacze do pozostałych taśm. Taśma LED nie może funkcjonować bez aluminiowego profilu, który odprowadza generowane przez nią ciepło. Do wyboru masz trzy warianty kształtów, każdy dostępny w kolorach białym, czarnym lub srebrnym. Tutaj też zadbaliśmy o Twoją wygodę, bo bez względu na to, który wybierzesz, otrzymasz cały zestaw składający się z dwumetrowego profilu, mlecznej osłonki oraz dwóch zaślepek. Pamiętaj tylko, żeby liczba profili była równa liczbie odcinków taśmy. Wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, ale to włącznik jest kluczem do wygodnego korzystania z oświetlenia. W systemie Easy Click nie musisz zgłębiać parametrów technicznych włącznika. Wystarczy, że określisz swoje potrzeby, na przykład czy chcesz, żeby reagował na dotyk, miał funkcję ściemniania, a może powinien reagować na ruch. Naszą rekomendacją jest bezprzewodowy włącznik dotykowy, który łączy się ze sterownikiem za pomocą fal radiowych. Jego zasięg to aż 12 metrów, co pozwala umieścić go dosłownie w dowolnym miejscu w pomieszczeniu. Dłuższe dotknięcie aktywuje funkcję ściemniania. Włącznik podblatowy po montażu jest całkowicie niewidoczny, dlatego docenią go szczególnie miłośnicy minimalistycznych rozwiązań. Może być on używany z blatami nie grubszymi niż 40 mm. Wpuszczany w korpus włącznik dotykowy to jedno z najpopularniejszych rozwiązań. Jego niewielki rozmiar w żaden sposób nie zaburzy estetyki Twoich mebli. Dłuższe dotknięcie aktywuje funkcję ściemniania. W meblach lakierowanych dobrze jest stosować dodatki w podobnym wykończeniu. Włącznik chromowany posiada subtelne niebieskie podświetlenie, ułatwiające odnalezienie go w nocy. Funkcja ściemniania również aktywowana jest przez dłuższe dotknięcie. Włącznik bezdotykowy reaguje na ruch i działa w dwóch trybach. Jednobiegowym, czyli tak jak w lodówce. Dopóki czujnik widzi przeszkodę, w tym wypadku drzwiczki szafki, światło pozostaje wyłączone. W tym trybie nie jest aktywna funkcja ściemniania. W trybie dwubiegowym czujnik reaguje na ruch. Wystarczy go zasłonić na chwilę, na przykład dłonią, żeby włączyć światło. Ponowne jego zasłonięcie wyłączy je. Funkcję ściemniacza aktywuje się poprzez dłuższe zasłonięcie czujnika. Włącznik oparty o dwa czujniki ruchu PIR idealnie sprawdzi się w garderobie czy szafie. Działa on na zasadzie wykrycia różnicy między temperaturami naszego ciała i otoczenia. Dodatkowo, jeśli zdarzy się nam zostawiać otwarte drzwi po wyjęciu ubrań z szafy, włącznik podtrzyma zasilanie przez 45 sekund, a następnie wyłączy oświetlenie.
System Easy Click to sposób na realizację każdego projektu oświetleniowego. Predefiniowane komponenty, czytelne schematy i beznarzędziowe łączenie elementów sprawią, że każdy swój pomysł zrealizujesz łatwo i szybko. A jaki będzie Twój?